Siema mordy. Robimy rekrutację do ekipy. Jeśli chcesz dołączyć do naszej ekipy, przyjmiemy trzy osoby. Po pierwsze, musisz nam podać swoje Steam I D z tej strony. Tak normalnie wchodzisz na Steama, tylko z tej przeglądarkowej wersji. Musisz mieć przynajmniej pięćset godzin w Hurtworldzie. Jeśli masz tam załóżmy czterysta, czterysta pięćdziesiąt, to napisz po prostu, że mniej niż pięćset, ale tyle. Ale te czterysta to żeby było minimum. Yy, Wiek siedemnaście lat. Jeśli masz mniej lat, to napisz, dlaczego akurat ciebie mamy przyjąć. I musisz mieć mutację przynajmniej, po mutacji być. Plus w sobotę robię live'a i będzie konkurs. Więc tak, w komentarzu link do Steama, ile godzin, plus napiszcie swój nick z gry. Dobra. To by było na tyle i widzimy się najszybciej w sobotę.